Cześć, z tej strony Oskar. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o jednej rzeczy. Otóż mam na sprzedaż około 360 gier na PlayStation 3, PlayStation 2, Xboxa Classica, Xbox 360 i jeszcze parę gier na Nintendo Wii. To są już ostatki już gier, które miałem, którymi handlowałem, którymi sprzedawałem. Po prostu chcę już się pozbyć ostatniej partii gier, którą mam, bo niedługo się przeprowadzam i to będzie dodatkowy bagaż, żeby to przewozić samochodami moimi polonezami, czy tam jakimś busem, czy czymś. No i po prostu nie chce mi się tego już przewozić, a też za długo zajmie sprzedaż pojedynczych tytułów. No to sobie ogłosiłem się na Facebooku, że sprzedam całość 360 gier za 3600 zł, czyli każda gra to jest po 10 zł. 10 zł za grę, to już taniej się nie da, już taniej tego nie można sprzedawać, bo to jest po cenie zakupu, to już taniej po prostu, no się kompletnie mi nie opłaca, byłbym stratny, gdybym sprzedał to taniej, bo ja te gry sprzedaję zawsze po 20, po 30 zł za sztukę. Więc po 10 zł 360 gier to jest 3600 zł. Wystawiłem na Facebooku. Jaki był hejt znawców, Polaków, Polaczków, bo to Polakami to ja bym ich nie nazwał, Polaczków, że to jest warte 3 złote za sztukę, że teraz będziesz się bujał z tym nie wiadomo ile czasu, że Polaków głupich już nie ma, już nikt nie kupi tego, że to sam szrot jest, takie komentarze mi pisali. Że to, albo że idź do Ceksa, to za 50 groszy za sztukę, może wezmą. Że to jest sam szrot, że Polacy nie są głupi i że takich gier dużo jest i to u ludzi zalega. W sklepach zalega, w lombardach zalega. Kurde. Przeraziłbym się, gdybym coś takiego po raz pierwszy usłyszał, gdybym się tym nie zajmował od 4 lat. Tylko że wystarczyło zadzwonić do paru lombardów, czy napisać maila i klient jest, kupił. Kupił wszystko za 3600 zł. Właśnie za chwileczkę jadę, taką wielką paczkę do niego zawiozę i będzie zarobek. A Polaczki na Facebooku jak zawsze, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, zawsze mądrzy. Takie te komentarze piszą. Po prostu, wiecie dlaczego to nagrywam? Bo mnie po pierwsze to wkurwia te zachowanie tych ludzi. Znawcy internetowi. Czy to właśnie na Facebooku, czy na YouTubie, czy gdzieś na innych portalach. O, tak samo znawcy internetowi, którzy piszą w te komentarze pod tymi filmami, które ja nagrywam o grach, czy pod tymi filmami, gdzie nagrywam o samochodach. Znawcy internetowi, oni wiedzą najlepiej. Gdyby tak tego słuchać i się nimi sugerować, to można popaść w depresję, w nerwicę, albo trafić do choroszczy, do psychiatryka, albo po prostu zwariować, nie wiem, zabić się po prostu. No, gdyby słuchać tych ludzi i po prostu tego, co oni piszą w internecie. Dlatego jestem za odebraniem wolności słowa ludziom, tak jak na przykład jest w Chinach, być może jeszcze w jakichś innych krajach, może niekoniecznie jak w Korei Północnej, ale jak w Chinach powiedzmy. Ludzie by nie pisali tych bzdur.
Teraz każdy ma prawo do pisania bzdur, ma dostęp do telefonu, do internetu i pisze te bzdury. Ja jeszcze wspominam czasy internetu sprzed, powiedzmy, 20 lat. No, gdy ja zaczynałem w internecie buszować. Rok 2002, 2003, 2001. No, nawet trochę zazdroszczę tym osobom, które w latach 90. miały okazję z internetu korzystać. Ja niestety nie miałem okazji, ale jaki wtedy był porządek? Jacy ludzie byli do siebie życzliwi, nie było tych hejterów, nie było tego chamstwa, nie było tej dzieciarni. Być może brzmię teraz jak jakiś stary dziad, ale uwierzcie mi, jaki był porządek, jak było czysto, fajnie. Były fora internetowe, można było wejść, coś napisać, czegoś się dowiedzieć. A dzisiaj napiszę posta właśnie, że sprzedaję gry, albo że poszukuję jakiejś pomocy, że coś tam mi się zepsuło w samochodzie, czy tam zepsuło się coś w mieszkaniu, w domu, czy coś tam, czy potrzebuję jakichś narzędzi kupić, jakie narzędzia kupić, czy jakie urządzenie kupić, nie wiem, tam do grania, do srania, czy do czegokolwiek, to będzie cała kolumna komentarzy zbędnych, czepiających się, wyśmiewających i jeszcze te reakcje, te żółte buźki, że on się śmieje, taka ta żółta buźka, że on się śmieje, wyśmiewa. Ja pierdolę, do jakich czasów człowiek dożył. Ja jestem jeszcze młody. I jak mnie to już wkurwia. Dlatego nie dziwię się na przykład osobom starszym, powiedzmy 50, 60, 70 lat, że oni w ogóle nie wchodzą do internetu. Albo najwyżej w jakiś, znajdują sobie jakieś miejsce i tam gdzieś piszą sobie. Spokój chcą mieć. Skąd się bierze ta niekompetencja, ten hejt, ta głupota, ta durnota ludzi w tych komentarzach? Ja po prostu nie wiem. Inny przykład. Nieraz po prostu ktoś potrafi na naszych grupach dyskusyjnych, Polska Scena Retro, czy właśnie, no na przykład moja grupa o polonezach też, i inne jeszcze grupy prowadzę, przecież tych grup giełdowych mam wiele. Giełda, właśnie jakieś tam PlayStation 1, PlayStation 2, czy coś takiego. I ktoś da jakieś zdjęcie z jakimiś grami i zapyta się, ile to warte. I cwaniacy piszą, no 50 zł dam. A dam tam 90 zł. Chociaż to jest warte 500 albo 1000 zł. Tak naprawdę. Cwaniacy. Albo mówią, że o, znalazłeś gdzieś na śmietniku czy na strychu i myślisz, że jesteś już milionerem bogaty. Ludzie święci, przecież on zapytał, ile to jest warte. Nic złego nie zrobił. Prosił o wycenę. A zawsze hejterzy się znajdą. Ja nie będę tutaj innych przytaczał już takich tutaj hejterskich zachowań z różnych portali, bo to po prostu, to przechodzi ludzkie pojęcie. To po prostu, aż mi szkoda tych ludzi, że są takimi imbecylami, tłumokami i uważają się za, jak mają internet, to za znawców, za Ekspertów, po prostu czują się anonimowi i mogą obrażać, wyzywać i krytykować i po prostu no motłoch to jest po prostu banda debili i nic więcej. Wkurwia mnie to po prostu, bo ja pamiętam stary internet właśnie, gdy był porządek, było normalnie. A to zaczęło się psuć gdzieś tak w okolicach 2010, 2015 roku. No, tam, gdy pokolenie tych gówniarzy dorosło. Ale nie tylko, bo to też i dorosłe osoby, co mają 20-30 parę lat, piszą takie komentarze. Po prostu chamstwo się rozlało. I tą wypowiedzią chciałbym zakończyć ten temat. Po prostu boli mnie to i przykro jest mi po prostu, że tak jest. O, proszę bardzo. Są pieniądze? Są. A teraz chodźcie sobie, zobaczymy tych wieprzów. Na tym interesie tylko stracisz. Zostaje ci ceks i skup po 50 groszy. To jest warte maks 1500 zł, jak ktoś napisał. Szrot i tyle, w lombardach to zalega. Gry się powtarzają po 15 sztuk tego samego w kółko, bez Polaka. To nie warte nawet 3 zł za sztukę, kupione za 50 pensów w charity shop w nadziei zrobienia majątku. Wbrew pozorom Polaczki już umieją myśleć. Najbardziej dziwi to, kto te gry próbuje sprzedać, bo pan Oskar raczej dobrze znany na grupach. Widać, że pasjonat gier, więc moim skromnym zdaniem nie powinien takiego szrotu wciskać innym. Nic mi do czyichś interesów serio. Niech sprzeda nawet i za 5 tysięcy. Ale sam wiem z własnego doświadczenia, że płyty od tego pana są w opłakanym stanie, a to raczej mało uczciwe. I tak mi się wydaje, że nie powinno być to tolerowane. 41 razy Assassin's Creed Brotherhood. Dobrze powaliło to skupywać. No widzicie jakie wieprze? No na razie. Łachudry jebane.